Cześć!
Siemanko!
Witamy w moim akurat ulubionym miesiącu w lutym. Witamy Was w walentynki.
Z tej strony Mandi i Paula i to jest odcinek numer cztery naszej serii D I Y, gdzie pokazujemy Wam różne pomysły, jak można kreatywnie spędzić czas i stworzyć coś własnego za pomocą produktów marki TOMA.
Dzisiaj e, nie zaskoczymy nikogo, jeżeli powiemy, że będziemy projektowały nasze własne walentynki. Chciałybyśmy dzisiaj pokazać Wam produkt, dzięki któremu w łatwy sposób stworzycie laurkę, którą na przykład e, dzieciaczek może dać swoim rodzicom, żeby wyrazić słodką miłość do mamy czy taty, e, które możecie sobie narysować wspólnie i będzie wystarczył do tego jeden produkt lub może posiłkowo zwykły czarny marker. Paula Wam powie, z czego dziś potrzebujemy.
Dokładnie. E, rzecz, którą dzisiaj będziemy używać, e, daje nam tak naprawdę bardzo dużo możliwości, jeżeli chodzi o papier.
Powiem coś o samych markerach, używamy dzisiaj outline'ów. Outline pod tą nazwą kryje się rzeczywiście mały sekret, a mianowicie te markery są wszystkie srebrne, ok? Czyli gdy będziemy rysować, wydawałoby nam się, że coś nudnego, a mianowicie nie. Dlaczego outline? Ponieważ każdy z tych markerów, mamy osiem odcieni, ok? Będzie rysował na srebrno, natomiast rysując linię, one mają obwódki w ośmiu różnych kolorach, tak jak widoczne tutaj na nasadkach, ok? Czyli tworzymy proste rysunki. To je, Paula, chyba profesjonalnie nazywasz monoline, ok? Takie rysunki czy takie motywy.
Monoline, tak?
Czyli słuchajcie, tutaj nie trzeba, stąd nasz dzisiejszy pomysł, nie trzeba tutaj nie wiadomo jakich umiejętności, nie trzeba rysować, potem kolorować, ok? Tylko będziemy dziś robił bardzo proste kształty, które można z dziećmi w różnym wieku e, robić wspólnie. Natomiast cały efekt zrobi nam obwódka kolorystyczna.
Tak, y, i właśnie, y, sama kreska sama w sobie robi robotę i my dzisiaj przygotujemy nasze własne walentynki. Mamy już tutaj kilka pomysłów, y, w jaki sposób można zagospodarować na kolorowym papierze, na takiej twardszej tekturce, y, wzory bardzo proste, ale takie efektowne za pomocą właśnie naszych outlinerów i prostego markera.
A rozumiem, że permanentny, e, zwykły, czarny, po co nam tutaj będzie?
Będziemy nim na przykład tworzyć różnego rodzaju napisy, jeżeli chcemy być precyzyjni, żeby one też kontrastowały z tym, co jest jasne i odblaskowe, z czymś ciemnym i matowym.
Rozumiem.
I wtedy, wtedy jakby obrazek jest taki pełny i kompletny, oko nie musi dużo pracować, od razu wyszukuje, że tak powiem, informacje.
Mhm.
A drugą sprawą jest to, że marker outline pięknie kryje nawet taki czarny, permanentny marker.
A, okej, czyli mogę go sobie potraktować posiłkowo, jeżeli na przykład rysuję z dzieckiem, to mogę sobie jakieś tam linie wyznaczyć, po których będziemy rysowali.
Jako szkic kontur. Tak.
O, myślę, że dla mam to jest ważne, bo dzieci się łatwo frustrują przy rysowaniu.
W takim razie, o co bym Cię poprosiła?
Mamy papier, papier kolorowy, ok?
Tak.
Zgięty na pół, wycięłyśmy sobie takie kartki.
I teraz tak, e, chciałabym, żebyśmy właśnie zaczęły od e, konturów i Ty będziesz miała piękny bukiet e, z serduszek.
Okej. Bukiet serduszek, okej.
Tak, bukiet serduszek na zasadzie takiego bukietu z balonów.
Mhm. Dobra, okej.
I teraz, co musisz zrobić? E, oczywiście najpierw musisz sobie związać, e, związać ten bukiet na dole, więc robimy taką płaską ósemkę, która leży na dole.
Okej.
I od niej parę różnych takich e, nitek, które odchodzą od naszych, od naszych balonów. Jedziemy w górę w różny sposób.
Okej.
Mogą być jakieś takie pętelki, może być jakaś prosta linia, mogą szybciej się kończyć, krócej.
Hmm.
Niektóre są, zobacz, bardzo króciutkie, niektóre są dłuższe.
Okej, rozumiem.
I to są nasze balony, które są na dole powiązane. Nawet u Ciebie to wyszło jeszcze fajniej, bo u mnie nie ma aż takiej, takiej różnicy, a u Ciebie ten... No widać ewidentnie, że jest to bukiet, więc, <laughs> więc się wywiązałaś z polecenia.
Paula jest miła. Słuchajcie. <laughs>
I teraz tak, wybieramy sobie outline, ponieważ różowy jest całkiem yy, jasny, to możemy wybrać jakiś ciemny outline, na przykład ja wezmę taki, ok.
Dobra. Okej. No. Dobra. Ja lecę z zielonym. Okej.
I teraz musimy go zaaktywować.
A e, outline'y również, jak większość markerów Tomy, ok, należy wstrząsnąć oraz napompować, zanim ich pierwszy raz użyjemy, także wstrząsamy, ok, taki marker. Także bierzemy sobie taki marker i pompujemy i zobaczycie, o, plus od razu spłynął tusz, proszę, gotowy do pracy.
I tutaj bardzo ładnie spływa. Od naszych kresek jedziemy z dużymi serduszkowymi balonami albo różnych rozmiarów.
Tak.
Gdzieś może być mniejszy, gdzieś większy. Na razie same kontury.
Na razie idzie nieźle.
Super.
Okej.
Mniejsze, większe. O, dokładnie tak. I teraz jak będziemy chcieli zakolorować nasze serduszka, to nie ma żadnego problemu w tym, żeby nasz outline zakrył nam cały marker permanentny.
A, okej, bo one po prostu...
Więc kolorujemy nasze serducho.
Ale ślicznie. Zobaczcie, jak one kryją. Pro, laik, wychodzi podobnie. Ja uważam, że moc jest w tym, że łatwy produkt sprzęt, no łatwy w sensie w użyciu, ok? E, także, bo tutaj nie ma skomplikowanych kresek, skomplikowanych ruchów, także dałam radę. Dobra.
Dobra, to co, jeszcze w takim razie jeden szybki drugi pomysł, więc odwracamy na drugą stronę, tak?
Dawaj. Okej, dobra. Taką widzę.
Druga sprawa. Rysujemy sobie od góry taki mały owal na skos. Mały owal na skos w rogu.
Okej.
Tak jest. I od tego owalu, uwaga, robimy dwie krótkie kreski. Ja to zrobię bardzo tak na chłopski rozum.
Okej.
Tak jest. I od niego, tak jakbyśmy chcieli, żeby to był słoik.
Mhm. Ja nie wiem, co robię, słuchajcie, także...
Drugi owal już taki duży od dolnej połowy kartki na dół.
<laughs> Okej.
I od niego szeroko, jakbyśmy literkę U, taką miskę tworzymy.
Okej. Dobra.
Miska może być na talerzyku.
Słuchajcie, to jest naprawdę proste.
To są same literki C, to są same literki C.
Faktycznie.
I możemy jeszcze zrobić uszko, żeby to był nasz kubek, filiżanka. Motyw jest bardzo prosty. Wysypujemy mnóstwo, mnóstwo miłości. Walentynce, którą, którą chcemy obdarować, różnego rodzaju srebrnymi serduszkami.
Okej.
Najlepiej y, obwódki s-, y, widać na białym papierze. Y, wtedy, wtedy one są najbardziej widoczne, ale, y, w innych, szczególnie na jasnych kartkach, również widać je bardzo dobrze.
Okej. Okej.
Okay, mnóstwo miłości wysypane.
<laughs> U Ciebie ewidentnie wysypało się wszystko, u mnie trochę mniej, ale nadal, słuchajcie, prosty pomysł. Zobaczcie, jaki fajny efekt. A ja wiem, że gdybym pomagała mojemu synkowi, to na pewno zrobiłabym napis kocham. Nie zaskoczę Was. Kocham mamę. <laughs> Gorąco polecam, słuchajcie, takie rysowanie kocham mamę.
A ja standardowo love.
Może być od dziecka dla mamy, czy dla taty, podobną laurkę z innym napisem. Słuchajcie, rysowanie jest proste, a pomysłów wiele. Paula, tutaj, słuchajcie, pokażę Wam, co dzisiaj porysowała.
Mamy na przykład alfabet, bardzo prosty, wypisujemy ciurkiem i mamy I love you. Wtedy tutaj zaznaczamy, e, nasze trzy literki z przekazem, z informacją.
Takie proste, zobaczcie, tutaj Paula narysowała piękne puzzle, też jeden marker, ok, outline mamy puzzle i przy, pod puzzlami też prosty napis, pasujemy idealnie. Super pomysł, super prosty pomysł. Zobaczcie, marker permanentny, marker srebrny.
Zobaczcie tutaj trzy ruchy markerem permanentnym. Raz, dwa, trzy i nawlekamy powoli koraliki, bo wiemy, że outline nam delikatnie wszystko ładnie zespoli i zakryje.
To jest fajny pomysł dla dziecka, nie? To jest fajny pomysł dla dziecka.
Tak, bardzo prosta sprawa.
Jak wiecie, nie wie, jak sobie rozplanować przestrzeń na takiej kartce, narysujcie mu e, linię i zobaczcie, jak to powiedziałaś ładnie, niech nawleka koraliki.
Nawlecze koraliki lub pamiętajcie, najprostsze, najprostsze motywy są zawsze najbardziej skuteczne.
Mhm. A,
E, Wygrałeś moje serce, kółko, krzyżyk. Wszystko na ten temat.
romantycznie się zrobiło, rozczuliłam się. Słuchajcie, mamy nadzieję, że podoba Wam się odcinek, że będziecie chcieli takie proste kartki sobie zaprojektować wspólnie. Mamy nadzieję, że w te walentynki dużo miłości przelejecie na papier w prosty sposób, jak widzicie, i podarujecie taką walentynkę ukochanej osobie. Jeśli Wam się podobało, subskrybujcie nasz kanał. Słuchajcie, my co miesiąc wrzucamy Wam inspiracje tematyczne. Jeżeli zrobicie swoje walentynki, proszę, wysyłajcie je na Insta Toma Starpen. Chętnie publikujemy Wasze prace. Jesteśmy ciekawe z Paulą, co stworzycie Wy. Ciekawa jestem, co zrobicie. Miłych walentynek. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Love.
Hej!